To jest podcast Więcej niż szczęśliwe małżeństwo. Jeśli dążysz do lepszej relacji małżeńskiej, to ten podcast jest dla Ciebie. Mamy nadzieję, że ten podcast to przestrzeń rozmów o relacjach, o małżeństwie, rodzinie, trudnościach codzienności, ale też o radościach i nadziejach.
3 dni temu miałam przyjemność usiąść z jedną z moich studentek na długą, szczerą rozmowę o cichym sabotażyście, którego wszyscy nie doceniamy, o stresie, jego głębokim wpływie na cykl menstruacyjny. Uderzyło mnie nie tylko to, jak wiele nauka ma na ten temat do powiedzenia, ale także to, jak głęboko potwierdzają to nasze doświadczenia. Podzieliłyśmy się historiami z naszych własnych podróży po wykresach, wykresami naszych klientek i niepodważalnymi wzorcami, które pojawiają się, gdy życie zbyt mocno nas zaskakuje. Dziś chcę podzielić się tym, czego nauczyłam się jako naukowiec w dziedzinie endokrynologii i reprodukcji oraz jako kobieta, która spędziła dekadę zmagając się z niepłodnością. O tym, jak stres potrafi wstrzymać płodność, dlaczego cykle nagle stają się nieprzewidywalne i co możesz realnie zrobić. Bo kiedy rozumiesz, co dzieje się w twoim ciele, chaos zamienia się w jasność, a jasność otwiera drzwi do nadziei. Nazywam się dr Monika Dowejko. Jestem certyfikowaną instruktorką świadomości płodności i mamą, która wie, jak to jest, gdy twoje ciało przestaje współpracować z twoimi planami. Porozmawiajmy o stresie, cyklach i mądrości ukrytej w tym, co wygląda jak chaos. Zacznę od czegoś, co może cię zaskoczyć. Kiedy twój cykl staje się nieregularny w stresujących okresach, twoje ciało nie działa źle, ono cię chroni. Zostań ze mną, bo wiedza na ten temat zmienia wszystko. Twoje ciało ma starożytny system alarmowy. Oś podwzgórze, przysadka, nadnercza, czyli oś HPA. To twój wewnętrzny komputer przetrwania. Kiedy wykrywa stres, projekt w pracy, konflikt w relacji, zbyt mało jedzenia, podejmuje kluczową decyzję. Przeżycie teraz czy reprodukcja później?
Przeżycie zawsze wygrywa. Podwzgórze, maleńka część mózgu wielkości migdała, kontroluje zarówno reakcję stresową, jak i hormony rozrodcze. Gdy stres się utrzymuje, podwzgórze uwalnia CRH, hormon uwalniający kortykotropinę, uruchamiając kaskadę, która kończy się podwyższonym poziomem kortyzolu. I tu leży sedno. Podwyższony kortyzol tłumi gonadoliberynę. To jest po polsku z angielskiego GnRH, Gonadotrophin Releasing Hormone. To hormon, który uruchamia owulację. Badania dr Sary Berga z Wake Forest pokazują, że nawet 20% wzrost porannego kortyzolu może znacząco zmniejszyć częstotliwość impulsów gonadoliberyny. Bez nich przysadka nie uwalnia FSH i LH prawidłowo, a to hormony odpowiedzialne za dojrzewanie komórki jajowej i owulację. Efekt? Cykle robią się nieprzewidywalne, a czasem nawet zatrzymują całkowicie. Najpoważniejszą wersją tego stanu jest funkcjonalny brak miesiączki, w skrócie FHE, a z angielskiego Functional Hypothalamic Amenorrhea. Dotyka około 1,6 miliona kobiet w Stanach i odpowiada za 30% przypadków zatrzymania miesiączki. Słowo funkcjonalny jest kluczowe. Nie ma guza, nie ma choroby strukturalnej. To reakcja ochronna organizmu. Większość kobiet nie doświadcza pełnej amenorrhei, ale zmian subtelniejszych. Cykle wydłużające się do 40-50 dni, owulacje opóźniające się nawet do 25 czy może 30 dnia, a czasem krwawienia bez owulacji. Podczas pandemii COVID w badaniu obejmującym ponad 18 tysięcy kobiet 46% zgłosiło zmiany w cyklu, a 53% nasilenie objawów PMS. To nie przypadek. To biologia reagująca na stres. Co fascynujące, to moment wystąpienia stresu ma znaczenie. Jeśli stres pojawia się przed owulacją, zwykle ją opóźnia. Jeśli po owulacji, to skraca fazę lutealną. Twoje ciało nie działa losowo, reaguje w określony, przewidywalny sposób. Kiedy znasz wzór, chaos staje się czytelny.
Przejdźmy więc do tego, co to praktycznie dla Ciebie oznacza. Po pierwsze, stresowe zaburzenia cyklu istnieją na spektrum. Na jednym końcu są kobiety, które dostrzegają nagłe zmiany po konkretnym wydarzeniu, na przykład utrata pracy, choroba czy przeprowadzka. Cykle na początku się wydłużają albo są zmienne przez pierwsze miesiące. Jednak po paru cyklach wracają do normy, gdy nagły stres mija. W środku spektrum są kobiety z oligomenorrheą, czyli długimi cyklami, powyżej 35 dni lub z problemami fazy lutealnej, kiedy produkcja progesteronu nie wzrasta wystarczająco. W wielu przypadkach te kobiety dalej owulują, tylko ich owulacja jest rzadsza lub słabsza hormonalnie. Na końcu spektrum mamy przypadki, gdzie mamy do czynienia z funkcjonalnym brakiem miesiączki, w którym miesiączki całkowicie zanikają na 3 miesiące lub dłużej. Wymaga to konsultacji lekarskiej, ponieważ przedłużający się niski poziom estrogenu niesie ze sobą ryzyko dla zdrowia kości i układu sercowo-naczyniowego, które należy uwzględnić. I mówię moim klientkom, objawy płodności nie znikają pod wpływem stresu, one się zniekształcają. Na przykład śluz szyjkowy odzwierciedla poziom estrogenu. Kiedy stres hamuje normalny wzrost poziomu estrogenu przed owulacją, możesz zaobserwować zjawisko zwane podwójnym szczytem lub potrójnym szczytem. Twój organizm wielokrotnie próbuje owulować, wytwarzając śluz płodny za każdym razem, zanim w końcu mu się to uda lub nie uda w danym cyklu. To niezwykle mylące, jeśli nie wiesz, na co patrzysz. Myślisz sobie, dlaczego ciągle widzę śluz płodny, skoro owulacja nie występuje? Ale kiedy zrozumiesz ten schemat, uświadamiasz sobie, twój organizm się stara. Po prostu zmaga się z oporem hormonalnym. Następne, co możesz obserwować, podstawowa temperatura ciała staje się jeszcze trudniejsza do zmierzenia. Stres zakłóca sen, a zaburzenia snu wpływają na odczyty temperatury. Możesz zaobserwować zygzakujące wahania temperatury w górę i w dół w trakcie cyklu bez wyraźnego schematu. To wyraźny znak, że poziom progesteronu nie wzrósł, ponieważ nie wystąpiła owulacja.
Nawet zestawy do przewidywania owulacji stają się zawodne. Badania potwierdzają, że kortyzol opóźnia wzrost hormonu LH i zmniejsza jego siłę. Możesz otrzymać wiele fałszywych wzrostów na testach owulacyjnych, czyli takich pozytywnych wyników, które w rzeczywistości nie korelują z owulacją. Co więc zrobić, gdy nic nie ma sensu? Dla kobiet starających się uniknąć ciąży, rozszerz swoje założenia dotyczące płodności. Każda zmiana podstawowego schematu niepłodności powinna być traktowana jako potencjalnie płodna. Tak, oznacza to więcej dni abstynencji, ale to również spokój ducha, wiedząc, że zachowujesz odpowiednią ostrożność, gdy twój organizm wysyła sprzeczne sygnały. Współpracuj z certyfikowanym instruktorem. To właśnie wtedy jego wiedza jest najbardziej istotna. Pomoże ci on zidentyfikować twoje osobiste wzorce, nawet w przypadku nieregularnych cykli. Dla kobiet starających się o dziecko podejście jest zupełnie inne. Nie czekaj na idealne oznaki płodności. Współżyj co parę dni w całym cyklu. Wiele pozornych okien płodnych w rzeczywistości daje więcej możliwości, jeśli będziesz próbować w każdym z nich. I oto ważna rzecz. Opóźniona owulacja nie zapobiega ciąży. Kiedy organizm w końcu uwolni komórkę jajową, niezależnie od tego, czy jest to 14 czy 30 dzień, komórka jajowa jest równie podatna na zapłodnienie. Ale niezależnie od tego, czy starasz się zajść w ciążę, czy jej uniknąć, podstawowe pytanie pozostaje to samo. Na jaki stres reaguje twój organizm i jak możesz sobie z nim poradzić? Czasami czynnik stresogenny jest oczywisty. Ważne wydarzenie życiowe, problemy w związku, wymagająca sytuacja w pracy. Czasami jest mniej widoczny. Na przykład chroniczny perfekcjonizm, nierozwiązany żal, obciążenie psychiczne, związanie z prowadzeniem domu. Twój cykl przekazuje ci informacje. Pytanie brzmi, czy słuchasz? Pozwól, że wyjaśnię szczegółowo, jak stosować różne metody monitorowania płodności, gdy stres zaburza cykle. Uczyliśmy setki kobiet, jak radzić sobie z takimi sytuacjami. Istnieją praktyczne strategie, które działają. Jeśli stosujesz metodę objawowo-termiczną, kiedy podstawowa temperatura ciała staje się niewiarygodna z powodu zaburzeń snu, polegaj bardziej na obserwacji śluzu szyjkowego. Zaletą metody objawowo-termicznej jest jej system podwójnego sprawdzenia. Do potwierdzenia niepłodności potrzebujesz zarówno szczytowego śluzu, jak i trzech podwyższonych temperatur.
W okresach stresu to sprawdzenie staje się Twoim zabezpieczeniem. Jeśli temperatury są zmienne, obserwacja śluzu staje się priorytetem. Zaznaczaj odczyty temperatury, o których wiesz, że są niewiarygodne, wykonane o nietypowych porach, po złym śnie, gdy jesteś chora. Twój instruktor pomoże Ci zinterpretować wzorce, nawet jeśli dane dotyczące temperatury są niekompletne. Niektóre kobiety uważają termometry nanoszone na ciele, takie jak TempDrop, za pomocne w tych okresach, ponieważ mierzą one temperaturę przez całą noc i uwzględniają niespokojny sen. Technologia ta nie jest idealna, ale może zmniejszyć stres związany z próbą uzyskania idealnego pomiaru temperatury o tej samej porze każdego ranka. Jeśli stosujesz metodę owulacji Billingsa, polega ona na identyfikacji Twojego osobistego, podstawowego wzorca niepłodności. Staje się szczególnie ważna, gdy cykle są nieregularne. Zazwyczaj możesz mieć suchy, podstawowy wzorzec niepłodności, dni bez śluzu. Jednak pod wpływem stresu możesz wykształcić ciągły wzorzec upławów, w którym śluz pojawia się każdego dnia. W tym momencie niezbędna jest współpraca z instruktorem. Pomoże Ci on ustalić, który wzorzec jest dla Ciebie naprawdę podstawowy w tym stresującym okresie. Każda zmiana w stosunku do tego punktu odniesienia, każdy wzrost ilości, każda zmiana w jakości w kierunku cech sprzyjających płodności jest traktowana jako potencjalnie płodna. Jeśli stosujesz metodę Marquette, czyli monitorowanie hormonów w systemie Marquette, może być niezwykle uspokajające w okresach stresu, ponieważ jest obiektywne. Nie zastanawiasz się, czy śluz rzeczywiście wygląda na płodny, ani czy prawidłowo zmierzyłaś temperaturę. Monitor mierzy rzeczywisty poziom hormonów. Należy jednak spodziewać się, że będziesz potrzebować więcej pasków testowych w cyklu, gdy faza folikularna jest wydłużona. I oto ważna informacja. Poziom LH może gwałtownie wzrosnąć bez wywoływania owulacji, gdy jesteś zestresowana. Właśnie w tym miejscu nasze takie nowsze monitory, które mierzą również poziom metabolitów progesteronu, stają się cenne. Mogą potwierdzić, czy owulacja rzeczywiście wystąpiła po wzroście LH.
Bez względu na rodzaj używanej metody. Proszę, kontynuuj regularne zapisywanie danych. Nie mogę tego wystarczająco podkreślić. Gdy cykle stają się mylące, pokusa, by całkowicie zaprzestać ich zapisywania, jest bardzo kusząca. Nie rób tego. Twoje wykresy z czasem ujawniają wzorce, których nie dostrzegasz z dnia na dzień. Zapisuj czynniki stresujące na wykresach. Zapisuj, kiedy masz do czynienia z terminami w pracy, chorobami w rodzinie, konfliktami w związku, problemami ze snem. W ciągu kilku cykli zaczniesz dostrzegać korelacje między wydarzeniami życiowymi a zmianami w cyklu. Sama ta świadomość może być potężna. Porozmawiajmy teraz o tym, co naprawdę pomaga, bo nie chcę zostawić Was tylko z informacjami. Chcę zostawić Was z nadzieją i praktycznymi narzędziami. Badania nad interwencjami w zaburzeniach cyklu miesiączkowego związanych ze stresem są niezwykle zachęcające. Przełomowe badanie dr Sary Berga porównało terapię poznawczo-behawioralną z prostą obserwacją u kobiet z całkowitym brakiem miesiączki spowodowanym stresem. Wyniki. U 75% kobiet poddanych terapii powróciła owulacja, a tylko 12,5% w grupie obserwowanej. To nie jest mała różnica, to zmienia życie. Terapia poznawczo-behawioralna nie działała poprzez mówienie kobietom, żeby po prostu się zrelaksowały, co nawiasem mówiąc jest najbardziej nieprzydatną radą, jaką można dać. Działa poprzez identyfikację i kwestionowanie schematów myślowych, które wpływają na przewlekły stres, rozwijanie rzeczywistych umiejętności radzenia sobie i zmianę relacji ze stresorami, których nie były w stanie wyeliminować. Dalsze badania wykazały coś jeszcze bardziej fascynującego. Terapia obniżyła poziom kortyzolu, a zwiększyła poziom leptyny. Interwencja dotyczyła leżących u jej podstaw zaburzeń neuroendokrynologicznych, a nie tylko objawów behawioralnych. W przypadku mniej nasilonych zaburzeń cyklu miesiączkowego interwencje oparte na metodzie uważności, tak zwanej mindfulness, wydają się naprawdę obiecujące. Niedawna metaanaliza 19 randomizowanych badań wykazała, że uważność, czyli mindfulness, wywierała znaczący wpływ na lęk, objawy depresyjne i stres. Nie są to drobne zmiany. To mierzalne zmiany w biologii reakcji na stres.
Ale oto, co mówię kobietom, które zgłaszają się do mnie z problemami cyklu. Rzadko istnieje jedno rozwiązanie. Powrót do zdrowia zazwyczaj wymaga zintegrowanego podejścia. Po pierwsze, sen. Sen potrzebuje ochrony. Twoje cykle snu i czuwania są regulowane przez te same obszary mózgu, które kontrolują hormony rozrodcze. Niedobór snu zwiększa stany zapalne związane ze stresem i poziom kortyzolu. Dla kobiet zamężnych, zwłaszcza z dziećmi, często oznacza to szczerą rozmowę z mężem na temat podziału obowiązków nocnych i porannych, aby zapewnić sobie stały, jakościowy sen. Ćwiczenia. Ćwiczenia wymagają równowagi. Nie za dużo, nie za mało. Niedostępność energii zaburza pulsację LH. Jeśli intensywnie ćwiczysz, nie jedząc wystarczająco dużo, aby pokryć te wydatki, twoje cykle ucierpią. Ale umiarkowane ćwiczenia naprawdę korzystnie wpływają na nastrój i zarządzanie stresem. Znajdź tą równowagę. Następne, odżywianie. Odżywianie jest najważniejsze. Ważniejsze niż myślisz. Odpowiednie spożycie kalorii jest niezbędne do odwrócenia braku miesiączki. Zbilansowane makroskładniki z wystarczającą ilością zdrowych tłuszczów wspierają syntezę hormonów. Niektóre składniki odżywcze, takie jak wapń i witamina D, mają udowodnione korzyści. Ograniczenie nadmiaru kofeiny, cukru i alkoholu, które mogą podnosić poziom kortyzolu, wspomaga radzenie sobie ze stresem. Praktyki duchowe. One przynoszą wymierne efekty. Badania dowodzą, że modlitwa prowadzi do obniżenia tętna, zmniejszenia napięcia mięśni i spowolnienia oddechu. Powtarzane modlitwy, takie jak różaniec, wydają szczególnie skuteczne w regulacji oddechu i łagodzeniu lęku. Jest jedno zastrzeżenie. Korzyści zależą od postrzegania Boga jako kochającego i dostępnego, a nie odległego. A to coś, co osobiście się nauczyłam, co potwierdzają badania. Wsparcie partnera ma ogromne znaczenie. Badania pokazują, że dotyk fizyczny ze strony partnera znacząco zmniejsza poziom kortyzolu i tętna u kobiet w odpowiedzi na stres. Taki 10-minutowy masaż szyi i ramion wykonany przez męża przed stresującym wydarzeniem mierzalnie obniża biologiczną reakcję na stres. Samo wsparcie werbalne nie wiąże się ze zmniejszeniem stresu. Kontakt fizyczny jest konieczny.
To nie tylko dobrze wiedzieć, to można zrobić. Jeśli doświadczasz problemów z cyklem związanych ze stresem, możesz dosłownie poprosić męża o więcej czułości fizycznej, wyjaśnić, dlaczego jest to ważne fizjologicznie i obserwować reakcję swojego ciała. Kiedy potrzebujesz oceny medycznej, a nie tylko zmiany stylu życia? Więc jeśli przegapiłaś 3 lub więcej cykli z rzędu, wymaga to zbadania. Jeśli stale nie widzisz zmiany temperatury wskazującej na owulację, uzasadnia to konsultację medyczną. Jeśli cykle regularnie przekraczają 60 dni, czas udać się do lekarza. Dobra wiadomość. W większości przypadków zaburzenia cyklu spowodowane stresem są odwracalne. Twój organizm nie jest trwale uszkodzony. To chwilowa ochrona. Kiedy warunki się poprawiają, kiedy zajmujesz się podstawowym stresem, kiedy otrzymujesz odpowiednie wsparcie, kiedy uczysz się radzić sobie z tym, czego nie możesz wyeliminować, twoje cykle zazwyczaj się normalizują. Dziękuję za zaufanie, jakie mnie obdarzyliście dzisiaj, słuchając podcastu. Jeśli ten odcinek do Was przemówił, zachęcam do zapoznania się z naszymi poprzednimi odcinkami lub odwiedzenia strony natprofam.pl. Pamiętajcie, wasz cykl nie jest przypadkowy. Wasze ciało nie jest zepsute, a zrozumienie języka, który mówi wasze ciało, zmienia dezorientację w jasność. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, że zmiany cyklu związane ze stresem nie są porażką, ale informacją. Słuchajcie, uczcie się i zaufajcie procesowi. Pa.